Cześć! Zanim przejdziemy do filmiku, to mam dla Was dobrą nowinę. W dzisiejszym filmiku w dalszym ciągu można wygrać tego oto skina, więc jeśli Ci się podoba ten skin i chciałbyś strzelać z niego fajne headshoty, to zostaw kciuk w górę pod filmikiem, jeśli oczywiście Ci się spodoba, oraz suba i komentarz odnośnie filmu, ponieważ chciałbym poznać Twoje zdanie na ten temat. To tyle tytułem wstępu, a teraz zapraszam na filmik i życzę miłego oglądania. Cześć, siemano, witam wszystkich, ja jestem Forever i zapraszam Was do kolejnego odcinka z Overwatcha w CSGO na moim kanale. Moi drodzy, bardzo Was przepraszam, wybaczcie mi chrypkę, ale coś mnie dorwało, ale no wiecie, trzeba, że tak powiem, z tym żyć. A i trzeba oczywiście też nagrać dla Was kolejny odcinek z Overwatcha, bo z tego co czytałem, to chcieliście coś właśnie fajnego zobaczyć. Także zobaczycie coś fajnego, ale oczywiście to Wam pokażę już. No po tytule filmu oczywiście już wiecie, co się wydarzy. Teraz mała pauza i widzimy się za sekundę. No co, różnica jest, nie? <laughs> Jeszcze takiego Overwatcha z taką rozdzielczością nie robiłem. Zobaczymy, czy przy zmianie rozdziałki, czy łatwiej, czy trudniej będzie kogoś złapać. To jest strzał z digielka, spoczko. Kurde, tylko tego killfeedu w ogóle nie widać prawie. Ników. Tak samo tutaj muszę się wpatrzyć. Torus, Bulldog, Kite, Poterro. No oczywiście The Suspect. 100% headshotów jest widoczne. Także mam nadzieję, że to też będzie taka nowość. Wpadłem na pomysł właśnie oglądając swoje stare, patrząc na stare filmiki, no i tam akurat był ten meczyk z tą najgorszą rozdziałką, chyba 1080 na 1920, gdzie to wyglądało w ogóle paskudnie, dosłownie paskudnie. Aż po prostu, no, zdarzyło się, że robiło mi się niedobrze, jak grałem na tamtej rozdziałce. No tak myślę, może takiego Overwatcha zrobić na podobnej rozdzielczości, no ale wiecie, z tą różnicą, że to da się oglądać. Nie robi się w ogóle niedobrze. Kite tam dwa headshoty ze scouta, co to się w ogóle dzieje? No w tej rundzie Suspect to żadnego, że tak powiem, fraga nie zobaczył. No ale no, jak to na Overwatchu, co się odlecze, nie uciecze. Szkoda, że to tylko takie, <laughs> wiecie, specjalne patrzenie w ziemię. No ten fleszek beznadziejny, bo w ogóle tam nawet na te schody nie wleciał. Nie wiem, jak on w ogóle go nie trafia. I jeszcze zginął. No weźcie, ludzie. Suspect, co się kurde dzieje, stary?
O! O! Też do tego chyba dobra rozdziałka nie jest mi potrzebna. O kurde, patrzcie się. Odpalił skurczybyk. No, pierwszy mis, drugi. Ty co jest? Wyłączył? No, chyba wyłączył aimbota. Tamten też na jakichś skryptach wali. Co on jest? Co to jest? Iceberg. No te icebergi to powiem wam, że zawsze na jakimś Overwatchu ten iceberg to jakieś właśnie takie dziwne strzały robił. Dwójka. Kurde, strasznie szybko. Co to jest w ogóle? <laughs> Kurde. Facet zaczął rąbać przez ścianę, zanim tamtego zobaczył. No, to jest ewidentny wallhack i aimbot. No i co tu zrobić? Jeden w pałacu, dwóch przy schodach. Aż się biedny zębami zakrył. No kurde. No na takiej rozdziałce prawdopodobnie też da się cheatować. Sytuacja 1v1. Ten jak go bejtuje. Chodź tu, pyk, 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 pestka, pestka, pestka i potem wiecie, od razu full auto w głowę. Bez szans. No ale co on puścił? O, Torus robi mądrą rzecz. Meczyk i tak będzie do kasacji. Szkoda tracić czasu, czy wygra się, czy przegra się, to i tak meczyk, że tak powiem, pójdzie out, do kosza. Torus stwierdził, pierdzielę, ja się tak nie bawię, wolę się pokręcić i dać fraga Woodpeckerowi. Ten, kurde. Jeszcze raz sorki za głosno, domyślam się, że brzmię okropnie. Też nie czuję takiego super komfortu. No ale komfortowe to są na pewno te heady na aimbocie. Dosłownie masakra. Ale to wszystko w ogóle ostro wygląda na tej rozdziałce. W ogóle pokażę wam, co to jest za rozdzielczość. Mam jeszcze taką 1080. Ale to jakoś no nie bardzo. Jakoś nie było takiej, wiecie, dużej zmiany. Mógłbym jeszcze spróbować na 640, ale boję się, że wtedy jakiegoś bólu głowy bym dostał, kiedy bym oglądał takie demko na takiej rozdzielczości. Więc wolałem tak wypośrodkować sobie na to 720.
Fleszyk. Tutaj już nawet nie ma co się, moi drodzy, skupiać. Kurde, co to było? Nie było co się skupiać nad tym demkiem, nad tym suspektem, bo tutaj ewidentnie aim assistance jak najbardziej, vision również, other, no nie bardzo, nie mogę mu zaznaczyć. Ale zobaczcie, taka rozdziałka, że aż po prostu czarna masa Stefana będzie wciągała. Z tą nową M-ką właśnie. O, mamy nowego Overwatcha, nowe demko do pobrania, no i widzimy się za chwilkę w meczyku. Dobra, drugie demko, mapka Decache, Suspect 0 fragów, mają bota. Zobaczcie, jak ten cache taki... Kurde. Ty, co jest grane? Ja nie wiem, na tej rozdzielczości to po prostu jakaś masakra. No na takiej rozdzielczości to na pewno Izak takiego cheatera nie widział. Skurczybyk. Pierwsza runda na Overwatchu. I będzie pierwszy 5 fragów, pierwszy ace'ik może? Zostawcie tą Lilię. Zostawcie ją, nie zabijaj ta jej. <laughs> Nie Suspect sobie użyje troszkę. Patrzcie, jak pędzi, jak goni. Nic go nie powstrzyma. No może te wenty. Sam się spalił. Sam się spalił. Nie ma ace'a. Kurde, ale... No ten skanik to był hardkorowy, powiem wam. Tutaj też aimbocik i wallhaczek po pierwszej rundzie stwierdzony. W sumie, czy ja wiem, czy na tej rozdzielczości może lepiej się to wszystko ogląda? No kilku ścian to panie chyba pan nie przeskanujesz. Ten się dziwi, ty co jest grane? Nie skanuje? Jakim cudem? Nie, też pograne. Dostał! No ale rundę przesrali niestety. Jak to właśnie grać na takie haksy? Powiedzcie mi. Przecież jak się gościu, facet sobie dobrze to wszystko podkręci, to nawet wyjść na niego w piątkę nie da rady. No. No, kolejne. O! Bardzo ładnie. W takich właśnie momentach chyba najlepiej go capnąć. No i co? Skaucik. 66, jak dobrze widzę, procent headshotów. A pierdziele, skracam ze skautem, co tam. Tamten jak się kręci. <laughs> To jest chyba imitacja Suspekta. Tamci mają już po prostu wywalone w ten meczek. Nie, nie trafi, no. Jesus Christ. Dobra, myślę, że chyba tutaj z tym demkiem długo nie będziemy się rozwodzić, no bo raczej nie ma nic takiego stricte do oglądania. Terroryści już się poddali. No i myślę, że nic ciekawego już tutaj raczej nie zobaczymy. O, terror już tutaj na respie, zobaczcie sobie. Coś tam sobie strzelają, coś tam, nie wiem, zaczynają się macać. Także myślę, że chyba sobie skikniemy do trzeciego i ostatniego demka w tymże odcinku. Jakże dosyć interesującym, prawda? No i mamy trzecią mapkę, The Inferno. 100% HS-ów, ale to tylko dlatego, że zdobył suspekt jednego fraga. Nie rusza się na respie, no może coś tam było nie tak. No tutaj mamy jakiegoś fana kurczaków. Może bierze na rosół te kurki, kogutki. Tutaj już, panie, tutaj już banana twoi skrócili. Ty sobie jeszcze będziesz pozycję sprawdzał. To na razie nic takiego podejrzanego nie widzę, ale kurde. No, pierwsza runda, nic specjalnego. Nudy, że tak powiem. Co on ma z tymi kurami? Wszystkie kury z Inferno chyba zgarnie. Te się dwie zacięły, jedna drugiej w tyłek wchodzi. Dziabnij jedną. O, bardzo ładnie. <laughs> Słuchaj się mnie. Co ja oglądam w ogóle? Nie wiem, za griefing w ogóle dali mu reporta? Znaczy, no on w ogóle nie gra w tego CS-a. Jak normalny człowiek. Tylko siedzi i kury zbiera. Tamten jak się ślizga, w ogóle nawet stopy mu się nie ruszają. No patrzcie, co za ciulo. On jakieś wyliczenia matematyczne zapisuje sobie na kartce, ile kur musi zebrać w danej rundzie. 17-14, numer na tym pancernym pojeździe. Nawet nie wiedziałem, że ten pojazd w ogóle ma jakiś numer. Nie przyglądałem się nigdy. Tam kanary dobrze ostro ciśnie. A, tylko 4 fragi, to może nie tak ostro. Daj tym kurom spokój, chłopie. Wkurza mnie, powiem <laughs> wam to demko już.
Pierwszy frag, wow. I zatrzymuje się w takich momentach. Co jest grane? Przecież gdyby tamten terrorysta miał trochę oleju w głowie, by wychylił, by go zabił. O. To już taka bardziej wallhackowa akcja. Nie wiedział, że tam stoi. Nie miał prawa wiedzieć. I zigzag zginął. Chyba od bomby. Kurde, tamten nie miał prawa wiedzieć. Nie, tamten w ogóle nawet dźwięku nie wydał. W sensie nie biegał. Nie było go słychać. A ten idealnie wcelował się pod niego. Tutaj bardziej tak ku wallhackowi bym się skłaniał. Ten Moonwalk. Michael Jackson. Tak jakby dał zooma niby w stronę tego respa terror i szybko odzoomował i uciekł. Teraz to wiecie, taki pis na wodę teraz pokazuje. Że niby tamto wcelowanie się przez ścianę to było takie, wiecie, takie przypadkowe. Co ten terrorysta, antyterrorysta tam robi? Zobaczcie na minimapie. Jezu, a on możliwe, że go ciachał nożem, żeby go nade'em zabić. Zabił mu wszystkie kury. O! To już pograne ma. Lilia ma już pograne, zaraz będzie obijany chyba. <laughs> On rzucił nade'a. Wow. No i znowu tą kurę, cholera jasna. Terroryści też już tam na respie coś siedzą. Może ten Lili to jest cheater. Jak na razie nieomylny. A kurczaki na tej rozdzielczości wyglądają w sumie normalnie. Ile on tam fragów ma? 3 fragi. Kurde, no i taki typ jest lepszy od tego Vortexu. Chyba kusiło go, żeby przez tego smoka strzelić. Z tej awki, ale chyba się opanował. Możliwe, że on chce, wiecie, zgarniać wszystkie te kurczaki, bo potem jak jest kolejna runda, to narespią się tam przy nim. Na respie CT. Tak wiecie, jedna na drugiej. Chciałbym zobaczyć... O, biegną. Ferajna, 3 muszkieterów. <laughs> O luju.
Ten Lili cały czas tam pikuje, nie mogą ci terroryści go obrzucać go najdami w ogóle? No ja nie wiem. Demko strasznie nudne. Chętnie bym mu dał za griefing, kurczę, ale no nic takiego nie robi. Teoretycznie. Z digielka lepiej? 3 na 2. Jezu, jaki headshot. Wydaje mi się, że on ma tego wallhacka, bo kurczę, tak nie podoba mi się tego gra w ogóle. No bo jeśli przez większość demka zbierasz kury na Inferno, no to nie ma, że tak powiem, dużo okazji do tego, żeby... Oj, amo. Padł. To może być taki katalizator, taki punkt zapalny tego gracza. Ja myślałem, że sobie digielka kupi do tej awki. Tutaj spóźnieni są już na bananie. Nie wiem, jak Lilia zginął. Przecież tamten ledwo co wychylił. Idzie kurczak, przebiegł. Nie no, Kanary tam ciacha ostro teraz. Kurde, 4 fragi chyba zdobył. Tamten zią, jak jedzie jak <laughs> Formuła 1. Się ten model postaci zaciął. Kanary z headshotem, kolejne fragzawy. Powiem wam, że już usypiam przy tym demku. Dosłownie jest flaki z olejem. Na tym demku są pokazane flaki z olejem. Nic tu nie ma w ogóle. Ale i facet i tak czy siak dostanie reporta za tego wallhacka. No. No i ma no to co on tam? 2 fragi? Nie, przepraszam, 3 fragi zdobył, z czego jeden to był normalny. Drugi to ten na tym midzie, ten wallhackowy i trzeci ten z Digla, no to Aima nie mogę mu zaznaczyć, ale Vision to jak najbardziej. No i kurde ten griefing.
Teoretycznie swoim nie przeszkadzał, no bo bardziej, że tak powiem, ten Kanary i ktoś tam jeszcze go kierowali. On w sobie mógł sobie biegać i te kury tam patrzeć. Która lepsza, które lepsze upierzenie ma na przykład. <laughs> Także to nie miało absolutnie żadnego znaczenia na ich grę teamową. Także zaznaczam tylko za wallhacka. Także moi drodzy, to było na tyle, jeśli chodzi o Overwatcha w takiejże rozdzielczości. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, coś takiego nowego. To tyle w tym filmiku. Pozdrawiam wszystkich bardzo mocno, pozostańcie jak zwykle w Forever i do usłyszenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się, pa pa!